Tydzień ten zaczęliśmy od tosta francuskiego na słodko, zakończmy tostem francuskim wytrawnym. Do jego przygotowania potrzebujemy dwóch kromek sporej cegiełki chleba pszenno-żytniego na zakwasie. Na jedną kromkę chleba używam dwóch jajek, do tego dodaję pół łyżeczki ostrej papryki. Ja wybieram gochugaru, ty wybierz jaką chcesz. Do tego pół łyżeczki ulubionych ziół, ja wybieram mieszankę Café de Paris, bo to moja ulubiona mieszanka ziół śniadaniowych. Do tego pół łyżeczki granulowanego czosnku. Wszystko razem dyźdam, mieszam, bełtam, skłócam. Zrób jak wolisz. W tak przygotowanej masie jajecznej pozwalam upić się kromeczce chleba, tak by wypiła wszystko. Przygotowany, nasączony w masie jajecznej tost wkładam na gorącą, ale nie za gorącą patelnię i pozwalam mu się kilka chwil przysmażyć. Gdy się zrumieni, odwracam na drugą stronę, kładę na niego plaster sera. Ja użyłem goudy holenderskiej, ty użyj sera żółtego, jaki lubisz, bądź jaki masz. Przykrywam pokrywką po to, żeby ser się lepiej rozpuścił. Na tak przygotowany ser wykładam szynkę parmeńską bądź każdą inną dobrą wędlinę. Ja użyłem tutaj szynki szwarcwaldzkiej. Przygotowuję drugi tost i gdy drugi tost będzie gotowy i wyłożę na niego szynkę, zacznie dziać się magia. Teraz używam ostrego, acz słodkiego dżemu z pomidorów. Przepis na ten dżem w przyszłym tygodniu. Na to zielenina. Ja użyłem roszponki, składam dwa tosty, przekrawam na pół i zajadam. Można z sosami, można bez. Smacznego.